Już dziś zaczynamy Tydzień z Internetem dwa tysiące dwanaście. Nasi wolontariusze to Kuba, Przemek, Beata, Przemek, Bartek,
Jest, jest, jest Beza!
Piotrek, operator Sebastian i narrator Sylwia.
A B C's like one, two, three. The beat, the rhythm, the bass, yo, come on. Happy people, come on. Jam with me, oh Lord, come on, come on. Happy people, singing people, party people, happy people, jamming on the party session. Oh Lord. D E F like four, five, six. One more time I say, yo, come on. Party people, come on. Sing with me, oh Lord, come on, come on.
Czego nowego nauczyła się Pani podczas spotkania?
Przede wszystkim obsługi.
Obsługi, tak? Yy, czy dowiedziała się Pani o internecie czegoś, co było dla Pani zaskakujące?
Nie, raczej nie.
Nie było nic zaskakującego. A y, który moment spotkania wspomina Pani najlepiej? Najbardziej był emocjonujący, zabawny i w ogóle.
Szukanie obrazków, na pewno naszej wsi i naszej szkoły.
Mhm. Mhm.
Także fajna zabawa.
A co by Pani zmieniła, ulepszyła?
Raczej nic. Zostawiłabym to tak, jak jest.
Osób uczestniczących zrobiła na Was największe wrażenie i dlaczego?
Ale według mnie wszyscy byli dobrzy. No właśnie, tak, dokładnie, zgadzam się z tym.
Bo jakby mi też. A co zapamiętaliście z całej tej kampanii Tydzień z Internetem? Co Wam najbardziej utkwiło e, w pamięci? Te roznoszenie ulotek pewnie, tak?
Tak?
Tak.
E, bo, co wkładanie dla, dla wycieraczki?